No hej, z tej strony Zuza i jest czwartek i jest nowy konkurs na M S P i ja, chcia, ja, po, ja chciałam sobie to przejrzeć i ponieważ dawno odcinku nie było, coś chciałam wrzucić. W ogóle, w ogóle staram się też obczaić nowy program do nagrywania. Więc jednak to kurwa! W sumie to ja dopiero wstałam, a jest trzynasta. Jak to się kończy, jak się... No kurwa! Dobra, dobra, jest git. Jestem już, już, już. No. Nie. Dobra, wysłałam. Resztę pierdolę. No to tak, ja nie będę się wyobrażać, bo to będzie znowu pół godziny trwało. A w ogóle ten, ten, ten komplet mi się bardzo podoba, ja w nim długo chodzę. Ja jestem, nie wiem, ja coś. O Boże, wiele to kosztuje. Ja rzadkie było. Przynajmniej ja takich nie lubię takich. To jest ale też drogie, wszystko jest drogie. Wszystko jest drogie, jak masz tylko tysiaka. W ogóle mi się dzisiaj kółka nie pokazały i nie mogłam sobie kręcić. Potem się spróbuję lognąć, może zakręcę. Ja do tableta wejdę i sobie zakręcę. Nie wiem. O. Mi się, mi się spać chce jeszcze. Dobra, jest druga strona ciuszków. Są fajne fryzurki dość. Jakaś korona. Spódniczka, spódniczka, Boże, nic fajnego nie ma. Kolejna strona tego i to jest nawet fajne, ale mi się reszta nie podoba. Ogólnie mi się takie konkursy nie podobają. Mi się nie podoba. Nie chce mi się. Dobra. To taki krótki odcinek, mały przegląd, no. No to tak.